Moi drodzy, dzisiaj kolejny odcinek Toca Boca i bardzo Was przepraszam, że już dawno nie było odcinków, ale nie miałam po prostu jakby co nagrywać, nie miałam pomysłów i też nie miałam kiedy, ale dzisiaj już jest odcinek, więc lecimy. I dzisiaj nadrabiamy odcinek z Dnia Dziecka. A tak w ogóle możecie się pochwalić w komentarzach, co dostaliście na Dzień Dziecka i Wam również bardzo życzę, trochę spóźnione, ale bardzo Wam życzę wesołego Dnia Dziecka i mam nadzieję, że fajnie go spędziliście. I jeszcze taka jedna rzecz. Tutaj dodała się nowa mapa do Toki, ale ja nie mam żadnych domków już tutaj, żeby wybudować, więc po prostu te domki, które mam o tutaj, czyli no te wszystkie, ta szkoła, ten mój główny domek, to wszystko zostaje tutaj. Ale dobra, dzisiaj lecimy, no lecimy już z odcinkiem. I bardzo Was przepraszam za to, że na odcinkach często jest szumienie takie dziwne i właśnie się widziałam trochę skarg na to, ale no ja nie wiem po prostu, jak to się dzieje. Może dlatego, że po prostu tam nie wiem, jak nagrywam, to jestem na łóżku i wiecie, to mi jest niewygodnie, więc się po prostu zmieniam pozycję i tak dalej i jakby mikrofon łapie te wszystkie dźwięki, więc może dlatego tak szumi, ale teraz mam już patent, jak nagrywać bez tego szumienia i po prostu no, mam telefon na statywie, siedzę też w takim miejscu, żeby nigdzie nie szumiało nic takiego, więc już nie powinno tak być. Ale bardzo Was przepraszam, że tak wcześniej było. Znowu ten budzik. Nie, zaraz naprawdę już... No nie mam po prostu już siły do niego. Chociaż dobra, jest już późno. No to mogę wstawać już. No dobra, w sumie dzisiaj jest Dzień Dziecka. Więc muszę... Mam na szczęście wszystko przygotowane dla dziewczynek, ale mam nadzieję, że nie będą nic podejrzewać. W sensie prawdopodobnie nie będą podejrzewać, że coś przyszykowałam, a zwłaszcza Amelka. Ale mam nadzieję, że się nie zorientują i że Amelka nie będzie szukała po całym domu prezentów znowu. No cześć, cześć Czaruś. Dobra, idę obudzić dziewczynki i w sumie zjemy obiad, bo za... Obiad, śniadanie, bo za pół godziny musimy wychodzić około. Właśnie światło tu może pozapalam. Dobra, wstaję. Amelka, ty już nie śpisz? O, cześć mama. No cześć. Co, ty już nie śpisz? Nie.
Aha, no dobrze. A co tam? A nic, przyszłam was obudzić, bo jest już trochę późno. A no wiem, dzisiaj Dzień Dziecka. Tak, pamiętam. To fajnie, masz coś dla nas? Nie mogę powiedzieć. No ej no, czyli masz. <laughs> Zobaczysz, Amelka, w ciągu dnia. A w ogóle co tam robisz? A se oglądam se czytam książkę moją. Ale ty nie umiesz czytać. No to se obrazki oglądam. Tak, no patrz, ile mam fajnych obrazków. No wow, Amelka, taką ci kupiłam. No kupiłam ci specjalnie taką książkę, bo nie umiesz czytać. No dobra, co tam chciałaś? No, przyszłam cię obudzić, ale nie śpisz, więc możesz się ubrać i zejść na dół i ja pójdę obudzić Maję, się ogarniemy z Mają i też zejdziemy na śniadanie. Oki! A i dzisiaj ubierz jakiś krótki rękawek, bo jest ciepło. Oki! Czekaj, zapal sobie tu światło. Czemu ty siedziałaś po ciemku? A nie wiem, jest mama la. Jest jasno za oknem, no to nie potrzebuję światła. Oj tam, oj tam. No dobra, to ja idę obudzić Maję, a ty się ubierz. Dobra, to pa. No pa. Dobra, idziemy Maję obudzić. Dobra, już jestem w Mai. Zapalę światło. Dobra, może Maja to nie zgasiła. Maj... No co wy dzisiaj takie ranne ptaszki? O, cześć mama. No cześć. Co wy dzisiaj takie z ten... Co wy dzisiaj z Amelką tak wcześnie wstałyście? Jak to wcześnie? Z 9:00. No wiem, ale przyszłam was obudzić obie. Przyszłam do Amelki, obudzić ją do pokoju, a ona sobie siedzi, już normalnie wstała i tak dalej. Do ciebie przyszłam cię obudzić, ty też już nie śpisz. No tak dzień, taki dzień. Nie chciało mi. Ja wstałam już, nie wiem, może jakoś około 20 minut temu, coś takiego. Aha, no dobrze. No dobra, to się ubierz i chodź na dół, śniadanie zjemy, ok? Dobra, to się ubieraj, zaraz przyjdę. Dobrze, to ja idę na dół. Nie wiem, o co w sumie mamie chodzi. Jak wstajemy późno, to jest źle. Jak wstajemy wcześniej, to też jest tak, no też źle. No dobra, nieważne, ubiorę się. Dzisiaj jest w sumie ciepło. Tak jest ciepło, tak. Tak jest ciepło. Więc no dobra, mogę sobie ubrać to nie, to nie. To też nie. Czemu ja mam takie same ubranie? Nie wiem. No dobra, nieważne. To nie. Kurczę, nie wiem co ubrać. Też nie to. Nie opaskę, nie chcę opaski. W sukienkach, dobra, w sukienkach nic nie znajdę. Chociaż... O, to jest spoko. Dobra, to jak coś tam ubiorę to, ale mogę w sumie ubrać, to jest nawet spoko. Dobra, nie, jednak nie. Dobra, ubieram, to jest git.
Będzie dobrze. Okej, teraz tylko pochować. Dobra, wszystko pochowane. To nie wiem, co z tym zrobić. Może u mnie zostawiła Kinga albo Emilka. Nie wiem. Chcę taką kokardę założyć? Nie, dobra, nie chcę jej. Okej, no dobra, no to idę na dół. Na śniadanie. Okej, dobra, już jestem. <clears throat> Hej, mama. No cześć, ubrana? No jak widać. Dobrze, ja się też już ubiorę. Amelka się chyba też ubra. Okej, ja idę umyć zęby. Dobra. Czemu tu jest kran włączony? Dobra, nieistotne, nieważne. No to... Oj. Dobra, pasta. Tu... No nie, to jest szczotka. Zaraz włosy też będę musiała uczesać. Dobra. No i myjemy. Okej, dobra. Trzeba coś wybrać. To nie. To są same bluzy. Ja naprawdę nie mam co ubrać? Nie, sukienki nie chcę. Nie będę ubierać sukienki. Kurczę, no trochę to dziwnie wygląda. Dobra, może znajdę jakieś inne spodenki i może będzie git. No i tak jest już lepiej. Bez tego zegarka. Okej, dobra. No to w sumie ja już ubrana jestem. I zobaczyć do Amelki. Amelka gotowa? No, gotowa jestem. Myłaś zęby? Tak. Dobra, ubrana jesteś. No okej, no to chodź na dół. Maja zaraz przyjdzie. Dobra. My, Maja, idziemy z Amelką na dół. Okej, zaraz też przyjdę. No to dobrze. Czaruś! Bierz go, Amelka. Maja, chodź! No dobra, już. Już idę, tylko uczę się. Czekaj, właśnie. Dobra, włosy na szybko uczesane i okej. Neciu! Okej, chodźcie. No dobra, Maja, dasz Czarkowi jeść? Tak, dam. Gdzie on ma to? A ta twoja świnka morska też dostała? Tak, dałam jej. Czarek, chodź. Dobra, pić ma. Proszę. Okej, ma. No dobra, tam zobaczcie, co chcecie tam w lodówce i tam, nie wiem, zrobię wam do jedzenia. Trochę mamy pusto. No, będzie trzeba zakupy zrobić, ale to już jutro, bo dzisiaj nie mamy czasu. Aha, no okej. To ja nie wiem, co ja chcę. Mogę jajka wam zrobić. Okej. To my idziemy sobie coś oglądać. Dzisiaj ja wybielam. Czemu ty? Bo wczoraj ty wybielałaś. Oglądamy to? No okej. Włącz.
O, dobra. Po zjedzeniu śniadania. Dziewczyny zjedzone? Tak, zjadłyśmy, tak. Jeju, wy dalej to oglądacie? Kiedy wy skończycie ten film? A nie wiem. No ale mama, to jest trzeci sezon już jest. Jeju, wy to faktycznie długo oglądacie. Dobra, wyłączcie telewizor i chodźcie, jedziemy. Ale gdzie? No właśnie, gdzie? Niespodzianka. A tak w ogóle, dziewczynki, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka. Dzięki. Dzięki, mama. I mam dzisiaj dla was dużo fajnych atrakcji. Jupi! A pierwszą z nich jest w sumie... Albo dobra, nie będę wam mówić. Włączcie telewizor i chodźcie, ubieramy się. A, i wypuśćcie Czarka na dwór, bo nie może zostać w domu. Musimy... Dobra, Amelka, ty wyłącz. Czarek. No tak, chodź. Chodź, na dwór musisz iść. No dobra. Dobra, Czarek już ten. Oj. Okej, dobra, nie bierzemy kurtek, bo jest ciepło i w sumie to możemy wychodzić. Jesteśmy gotowi. Chodźcie. Chodź, Amelka. Właśnie, jeszcze nie wzięłam tego koca. Dobra, na szybko jakiś... Idę po jakąś torbę na górę na szybko. Okej, dobra, tutaj muszę zobaczyć, jakie mam tu torby w sumie. Ta torebka moja to nie, ta nie. Chociaż dobra, chyba to będzie najlepsza. Do tego plecaka mi się nic nie mieści, praktycznie on jest za mały. No dobra, to biorę tą torbę. Telefon. Portfela nie biorę, chociaż dobra, może się przydać. Dobra, a takie jakieś tam koce czy coś takiego to mamy na dole. Okej, dobra. Ten mamy, ten. Dobra, obojętnie wezmę ten. Ten tu odłożę, piłkę nie biorę. W sumie jakieś stroje kąpielowe sobie mogły dziewczyny wziąć. Dobra, wracam się jeszcze na górę. Po zabraniu wszystkiego z domu. Dobra, teraz na 100% mam wszystko. Możemy jechać. Właśnie klucze. Okej, dom zamknięty. Stroje kąpielowe, ręczniki. Dobra, mamy wszystko. No dobra, jesteśmy, chodźcie. Ło, ale fajnie tutaj! Ej, mama, bo my nie mam żadnych strojów kąpielowych. Czy my się nie będziemy tu kąpać? Spokojnie, Maja, wzięłam wszystko. Dzień dobry. Dzień dobry. Tutaj jakieś bilety potrzeba, czy coś? Nie, tutaj wypożyczalnia. A, no dobrze. No to do widzenia. Do widzenia.
Dobra, chodźcie, idziemy się rozłożyć tutaj. Ale ładnie tu. Woda! Ej, Maja, tam jest mewa! No wow, nigdy nie widziałaś, Amelka, mewy? Nie. Jak to nie? Przecież byłyśmy nad morzem, tam było pełno mew. A no racja, dobra, jednak widziałam. O, lipka tutaj jakaś. A nie, to jest haczyk na wędki. Na rybki, na wędkę. Amelka, zostaw to, to czyjeś pewnie. No dobra, dobra, ale se usiąść mogę. Tak usiąść możesz. Albo chodź tu na ławkę usiądź. Nie, bo zajęłaś mi tą swoją torbą. No muszę ją gdzieś odłożyć. Dobra, Maja, pomożesz mi rozpakować rzeczy? Mhm. Ojeju, mama, ile ty tego tu nabrałaś? No co, no musiałam nas przyszykować. A nie wiedziałyście, gdzie jedziemy, więc ja to zrobiłam. Ale zawsze ty to robisz. Aha, no dobra. No dobra, jak chcecie, to się chodźcie przebrać w stroje kąpielowe i możemy się pójść wykąpać. Okej, no dobra, przebrane. Jak chcecie, to możecie iść dziewczynki do wody, a ja tutaj zostanę sobie na razie na brzegu. No dobra, idziemy, Amelka? Tak, chodź. Mama, ty też chodź. Amelka! Mama, chodź. No dobrze, tylko okulary odłożę. Spokojnie, raczej nam nic nie ukradną. No nie, chyba nie. Ui! Jeju, jak ty daleko skaczesz. Ui! No. A chciaj, mama, nie zrobiła skoku na bombę? Nie. Ale fajna woda. Ui, ui, ui. Ej, mamy jakąś piłkę? Mama? Nie, chyba wam nic nie brałam. Łe. Amelka, nie tylko możecie się pobawić piłką. Macie, nie wiem, możecie po prostu sobie popływać, nie wiem, co możecie porobić. Sobie poróbcie coś, znajdźcie sobie jakieś zajęcia oprócz piłki. No dobra, sobie coś tam znajdziemy. Ej, a mama, możemy tam dalej popłynąć z Mają? No nie wiem, tutaj się już... No proszę. Proszę, tak ładnie, proszę. Ech, no dobrze, ale Maja, masz jej pilnować. Dobra, spoko. A ty nie płyniesz, mama, z nami? Nie, wolę tutaj zostać. Stanę, żeby nam jak coś nikt nie ukradł, ale błagam cię, pilnuj jej. Wiesz, jakie twoja siostra ma pomysły. Tak, wiem. Dobra, Amelka, chodź. Jupi! Jeju, Amelka, uspokój się, bo zaraz faktycznie mama nam nigdzie nie pozwoli popłynąć. No dobra. To chodź, płyniemy. Ej, Maja, tu jest jakiś statek. No wiem o tym, no widzę go. Chodź się skryjemy za tymi bojami. Ej, ale ja nie jestem taka mała. No to nie wiem, wpłyń pod wodę. No, się nie da.
Nie płynę, bo się uduszę zaraz jeszcze. Zatem nie mam okularków. No to masz problem. No dobrze. Nurkujemy zaraz, tylko muszę mój sprzęt do nurkowania znaleźć. Mhm. Patrz, patrz, co on ma. Ja, skąd ma tyle złota? Nie wiem, ale to trochę... To jest chyba Maja Amelka niemożliwe. To w sumie może być Maja, Amelka Fe. Jaka Maja? Ja Amelka. No dobra, Amelka to może być trochę, to może być jakby nieoryginalne tak jakby. Że to nie jest prawdziwe złoto, tylko sztuczne tak jakby. Oj, przestań, to na pewno jest prawdziwe. Przecież on ma tam nawet jakiegoś diamenta. I wygląda jakby jakiś był farciem, który łowi i szuka takich skarbów. To musi być prawdziwe złoto. Dobra, mam plan, chodź, odsuńmy się trochę od tego statku. Dobra, mówię już plan. Jak on się pójdzie nurkować, bo coś tam słyszałam, że mówi, że idzie nurkować, to musimy zobaczyć, tam się schować za tymi bojami znowu zaraz i zobaczyć, gdzie on schował to złoto. A tylko gdy popłynie sobie tam dalej od statku, to my wejdziemy na statek i zabierzemy mu to złoto. Amelka, to jest kradzież, tak nie wolno. Wiem, ale no popatrz, ile byśmy sobie mogły kupić za to rzeczy. No wiem, ale wiesz co, ja i tak według mnie i tak to jest nieoryginalne, nie jest to prawdziwe złoto, więc nie dość, żebyśmy mogły, mama by nasza miała, bo no my nie jesteśmy dorosłe, więc mama nasza by ponosiła za nas konsekwencje. Nie to, że by były konsekwencje za to, że próbujemy oszukać kogoś, że próbujemy jakby, nie to, że za kradzież, to jeszcze za kupno, może nie kupno, ale wiesz, jakby próbujemy coś kupić za nieprawdziwe pieniądze, tak jakby. Ale to nie są pieniądze, to jest sztabka złota. Nawet nie jedna, tam są dwie chyba. Amelka, ja bym tego nie robiła. No to ja zrobię sama. Ej, bo zaraz powiem mamie, że próbujemy znowu kogoś okraść. Nie my, nie ja, tylko ty. Ja? No dobra, my. No. Dobra, chodź. Boję się twoich planów coraz bardziej. Nie dziwię ci się, że mama cię nigdzie nie puszcza. Oj, tam cicho. Teraz bądź naprawdę cicho, bo musimy zaczekać, aż on się... Musimy dowiedzieć się, gdzie on ma to, chowa to złoto. No dobrze, moje złoto tutaj odłożymy. Patrz, mówił, że to złoto. Mój tam Amelka. Tutaj ktoś jest. No a to tam pewnie ludzie z brzegu. No dobrze. Oj, mój ciuchy. Dobrze, mój tutaj oczywiście, gdzie tutaj moja czapka poszła?
Gdzie jest moja czapka? O, tu jest, dobrze. Ej, bo on jest chyba po prostu Maja, Amelka rybakiem. On ma jakieś homary i tak dalej. Ale on na pewno też szuka skarbów przy okazji. Masz naprawdę bujną fantazję. Nie mam bujnej fantazji, tylko mam po prostu dobry instynkt. Chyba nie. No dobrze, to schowamy tutaj. Ej, ta moja czapka. No okej. No dobrze, i płynę łowić. Najpierw może tutaj sobie łódkę. Okej. Albo dobra, nie potrzebuję jej jednak. Płyniemy. Dobra, poszedł, chodź. Amelka! Tak, mamy to. Ej, to jest chyba moje prawdziwe. Amelka, zostawmy to, błagam, chodźmy stąd, zaraz pewnie tu przyjdzie. Nie przyjdzie, nie przyjdzie.